Z okazji Dnia Polskiego Internetu, który przypada na 17 sierpnia, Muzeum Historii Komputerów i Informatyki w Katowicach i Grupa 3S zorganizowali spotkanie dla mediów pod hasłem „Jak to z tym internetem było?”. O początkach globalnej sieci opowiadali Zbigniew Rudnicki z Komputerowego Muzeum i Wojciech Apla z 3S.
Nie ma tak naprawdę takiego dnia, w którym powiedziano by, że o, dzisiaj odpalono internet. Jest taka historycznie data, dwie w zasadzie daty, które bierze się pod uwagę przy rozwoju internetu. To jest rok 45, w którym powstaje opracowanie mówiące o tym, że kiedyś będą takie urządzenia, które będą pozwalały na przeszukiwanie informacji, a z kolei rok 69 to moment, w którym amerykańska agencja uruchamia trzykomputerową sieć ARPANET, która zaczyna się wymieniać informacją pomiędzy uczelniami. Ta sieć w zasadzie uważana jest za początek sieci stylu internetowego, a dopiero wprowadzenie protokołu TCP/IP, czyli to już są lata 70., to dopiero moment, w którym mówi się o tym, że tak naprawdę powstał internet.
Do Polski internet zawitał w latach 90.
Mówi się o tym, że w roku 96, kiedy Telekomunikacja Polska uruchomiła numer dostępowy 020 21 22, to był ten moment, w którym oficjalnie można było z internetu zacząć korzystać. Tak naprawdę wcześniej już funkcjonowały namiastki internetowe, dlatego że była struktura tak zwanych BBS-ów, czyli serwerów podpiętych modemowo, do których można było zadzwonić, zostawić jakiś plik, odebrać jakiś plik, czyli wymieniać się informacją z innymi komputerami. I ta sieć BBS-owa, ona w zasadzie zniknęła dopiero w momencie, kiedy rzeczywiście internet stał się ogólnie dostępny, czyli właśnie w Polsce ten rok 96 w zasadzie.
Masowo taki internet jak znamy dzisiaj, czyli masowo, to jest 2004. Wydaje mi się, że od tego momentu jak Neostrada zaczęła być masowo dostępna, bo wtedy to zaczęło internet być jako zjawisko społeczne. A chwilę później, 2008, 2010, nie, 2008 nawet już silne portale, internet zaczął być medium, więc zaczęło się o tym nie tyle mówić, co zaczęło się go wykorzystywać do kształtowania myśli społecznych. 2008 albo nawet wcześniej. Ale technicznie, tak jak go znamy, jeżeli to pytanie padłoby do inżyniera, no to on się niewiele zmienia od swoich początków. Dalej to są węzły, routingi, pakiety, ten sam protokół. Tutaj główne protokoły internetowe nie zmieniły się od początku. Do dziś używamy FTP, maila, tak samo adresowane. I tutaj pewne te takie zaszłości i archaizmy widać.
Czy dzisiejszy świat mógłby funkcjonować bez dostępu do sieci?
Myślę, że to tak jak bez prądu, że to byłby dramat. Że to gdzieś Tak radykalne zmienienie warunków społecznych, na pewno by za tym poszły jakieś strajki, wojny, duże tarcia i duża śmiertelność. To musiałoby przypominać bardziej kataklizm albo wojnę.
Nasuwa się zatem pytanie, dokąd zmierza internet, jak będzie się rozwijał i jaki będzie jego wpływ na nasze życie.
Będzie miał dostęp do wszystkiego. I zwracam uwagę na podmiot, że to podmiot, że to internet, że to sieć będzie miała dostęp do wszystkiego. My ciągle mówimy troszeczkę kłamliwie, że to my chcemy mieć dostęp do sieci. Politycy powiedzą, że oni będą walczyć o to, żeby ludzie mieli dostęp do sieci. Prawda jest inna, chodzi o coś innego, żeby sieć miała dostęp do wszystkiego. W tej chwili jeszcze ludzie są podmiotami, jeszcze mamy prawo wyłączyć komputer. Mamy prawo nie włączyć go do sieci. Ale coraz trudniej z tym jest, bo teraz trudno założyć konto bankowe, które nie jest internetowe. Trudno korzystać z komputerów bez włączenia do sieci, bo zaraz jakieś upgrade'y, konieczność rejestracji. I nie ma chyba już nawet smartfonów, czyli telefonów dość nowoczesnych, które nie dają się, które da się używać tylko jako telefon. Coś takiego nie istnieje. Więc zjawisko jest w drugą stronę. Podmiotem zaczyna być sieć, a więc nie wiadomo kto. I my zaczynamy być do niej przyłączeni. I następny krok przed nami, to się nazywa internet rzeczy. Wtedy, gdy do internetu będziemy podłączali nasze lodówki, pralki, a potem stymulatory serca, czujniki różnego rodzaju, to jest lada moment. To idzie w taką stronę, że przestajemy mieć swoją podmiotowość, a podmiotem zaczyna być ktoś inny.
Wyniki raportu Diagnoza Społeczna 2013 wskazują, że ponad 75% Polaków w wieku powyżej 16 lat miała w domu dostęp do internetu, a w 2012 roku liczba internautów na świecie wyniosła ponad 2,5 miliarda, według statystyk serwisu Royal Pingdom.